To jedno z najtrudniejszych pytań. Czy da się wynagrodzić i przebaczyć w taki sposób, by najpotworniejsze doświadczenia nie były w wieczności koszmarem? Jeśli w niebie rzeczywiście Bóg otrze z ich oczu wszelką łzę, to znaczy, że łza będzie uznana i wytarta, nie zignorowana, nie wyśmiana, nie unieważniona tanim pocieszeniem. Żeby łzę można było otrzeć, trzeba ją najpierw zobaczyć i nazwać. To oznacza, że krzywda zostanie w pełni uznana za krzywdę, cierpienie zostanie potraktowane najpoważniej, zło nie zostanie relatywizowane, że to nic takiego. Dopiero wtedy może się wydarzyć tajemnica. Bóg tak wypełni człowieka swoją miłością, że pamięć o złu przestanie być jadem, a stanie się miejscem jeszcze większego zdumienia nad jego miłością. Jak ktoś, kto cudem przeżył, patrzy na zdjęcia z katastrofy i mówi: nie wierzę, że żyję. Tak zbawiony człowiek może patrzeć na swoją historię i mówić: nie wierzę, że Bóg mnie z tego wyprowadził. Pamięć pozostaje, ale ton wspomnienia zmienia się z rozpaczy w adorację.